Dzień dobry, mija trzydzieści osiem lat od męczeńskiej śmierci błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki. Po raz czwarty obchodzony jest także Narodowy Dzień Pamięci Duchownych Niezłomnych. Zaczynamy Teleexpress w środę, dziewiętnastego października. Polska wzmacnia współpracę kluczową dla naszego bezpieczeństwa militarnego. Minister Obrony Narodowej podpisał umowę na dostawę niemal trzystu południowo-koreańskich wyrzutni Chunmoo. Poprzedni kontrakt z Koreańczykami już jest realizowany. Do kraju dotrą między innymi zamówione wcześniej nowoczesne czołgi. Rosyjski dyktator i zbrodniarz wojenny Władimir Putin ogłosił stan wojenny w czterech tymczasowo okupowanych ukraińskich obwodach chersońskim, zaporoskim, donieckim i ługańskim. W praktyce może oznaczać to ograniczenie w przemieszczaniu się, godzinę policyjną czy wprowadzenie cenzury wojskowej i przymusowych prac. Dziś trzydziesta ósma rocznica męczeńskiej śmierci błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki. Niezłomny kapłan przyczynił się do ostatecznego zwycięstwa Solidarności, a jego brutalne zabójstwo stanowi jedną z najczarniejszych kart w historii komunizmu w Polsce. Do jego wydrążenia użyto nie tylko ciężkiego sprzętu, ale też stu osiemdziesięciu ton materiałów wybuchowych. Ze stali zużytej podczas budowy można by wykonać sześć ram wieży Eiffla i jeszcze zostałoby trochę materiału na kolejną. Jest już długo wyczekiwany tunel pod masywem góry Luboń Mały na odcinku Nowej Zakopianki. Finlandia jednomyślnie za budową ogrodzenia na granicy z Rosją. Pomysł poparły wszystkie partie w parlamencie. Budowa bariery zajmie kilka lat i docelowo ma mieć od stu trzydziestu do dwustu sześćdziesięciu kilometrów. Eksperymentalny odcinek mógłby być gotowy do lata przyszłego roku. Wracamy do kraju. Sąd Okręgowy w Poznaniu uniewinnił Mirosława R. i Dariusza L. oskarżonych o uprowadzenie, pozbawienie wolności i pomocnictwo w zabójstwie przed trzydziestu laty dziennikarza Jarosława Ziętary. Prokuratura zapowiada apelację. Każdego roku ponad dwadzieścia tysięcy osób w Polsce dowiaduje się, że ma raka płuca. W osiemdziesięciu procentach przypadków nowotwór ten rozpoznawany jest zbyt późno. Jak ważna jest profilaktyka, przypominamy w trwającym Tygodniu Świadomości Raka Płuca. A za chwilę u nas zaproszenie dla poznaniaków, ale nie tylko, bo w tamtejszym Muzeum Sztuk Użytkowych zawisła świetna wystawa. Szczegóły wkrótce, wcześniej skrót innych propozycji. W Warszawie odbyła się uroczysta premiera filmu Brigitte Bardot Cudowna. Oprócz ikony francuskiego kina bohaterami są także Beatlesi, aktorka Liz Taylor czy malarz Cézanne. Koproducentem filmu jest Telewizja Polska. Kwitną kasztany tu i ówdzie pokazują się kaczeńce, a czasem wychynie pierwiosnek. Przyroda nie zawsze trzyma się kalendarza, także pod Tatrami.
W tym meczu na brak goli nikt nie narzekał. Piłka wpadała do siatki aż dwadzieścia dziewięć razy. Pogoń Szczecin zremisowała z Rekordem Bielsko-Biała trzy do trzech, a awans do jednej ósmej finału Pucharu Polski zapewniła sobie dopiero w czternastej serii rzutów karnych. Bardzo ciekawie było też w Mielcu i Płocku. Jutro w Gdańsku mini tournée po Polsce rozpocznie Zaz. Francuska wokalistka sławę zdobyła dwanaście lat temu porywającą debiutancką płytą z przebojem Je vais. Artystka świetnie łączy elementy jazzu z tradycyjną francuską piosenką. A teraz już Marek Sierocki i nasz cykl Młodzi Polscy Artyści. Teraz pojemy. Podobno ich zupa dyniowa jest najlepsza w Łódzkiem. Mowa o kole gospodyń wiejskich z Bieńca, które właśnie obchodzi sześćdziesięciolecie. Tradycja gotowania dyniowej jest tam jednak o wiele dłuższa, a po zupę ustawiają się długie kolejki. Jutro zapraszam ponownie. Dzisiaj jeszcze do T V P Info na Teleexpress Ekstra. Do zobaczenia. Dzień dobry, zaczynamy Teleexpress Ekstra. Na początek przypomnienie o tym, że złodzieje niestety nie śpią. Na wielu nekropoliach już zaczęły się przygotowania do Dnia Wszystkich Świętych. Podczas porządkowania grobów warto pamiętać, że na ten moment czyhają właśnie złodzieje. Wykorzystując naszą nieuwagę, kradną pozostawione przy grobach rzeczy. Na wyłudzeniach V A T mogli zarobić co najmniej cztery miliony złotych. Policjanci z Centralnego Biura Śledczego rozbili grupę przestępczą działającą w branży motoryzacyjnej. Instytut Pamięci Narodowej stworzył projekt Drużyna Inki. To nie jest zwykła lekcja historii o losach dzielnej sanitariuszki, to także zajęcia praktyczne, chociażby z udzielania pierwszej pomocy. Środek jesieni, o wakacjach można pomarzyć, ale w Centrum Spotkania Kultur w Lublinie trwają w najlepsze. Te wakacje oczywiście w dodatku w szczytnym celu. Przedstawienie Szalone Wakacje bije rekordy popularności. Matematyka, chemia i biologia. Młodzi mieszkańcy Jasła już za chwilę będą specjalistami w tych trudnych, ale niezmiernie ciekawych dziedzinach nauki. A to za sprawą otwartego właśnie generatora nauki. A za chwilę u nas kasztany na wagę zdrowia. O ich leczniczych właściwościach powiemy w programie Teleexpress Ekstra, ale najpierw, najpierw skrót innych tematów. dwadzieścia osiem lat trwała batalia o kamienicę w centrum Krakowa. Wreszcie udało się uregulować stan prawny zabytkowego zajazdu kazimierskiego przy ulicy Krakowskiej. Jest własnością miasta i czeka go drugie życie. A teraz pokażemy olbrzymy. Choć w Polsce hodowane są od niedawna, to stają się coraz bardziej popularne. Konie ardeńskie opanowały plac w ośrodku jeździeckim pod Baryczewem, gdzie odbyła się kwalifikacja ogierów. No to pogoda dla pstrągówki na przykład.
Wystaw poświęconych twórczości Pabla Picassa było bez liku. Trudno znaleźć nowy kontekst dla dzieł tego wielkiego malarza, ale Muzeum Metropolitarne w Nowym Jorku zrobiło to. Otwarto tam właśnie wystawę pokazującą, jak genialny kubista korzystał z technik malarskich mających zmylić oko widza. A naszym skoczkom narciarskim zależało na wywalczeniu prymatu na arenie krajowej, ale udało się to tylko kilkorgu z nich. Po Mistrzostwo Polski na średniej krokwi sięgnęła Nicole Konderla i Dawid Kubacki, a najlepszą drużynę wystawił T S Wisła Zakopane. czterdzieści pięć lat temu na pierwszą pozycję brytyjskiej listy przebojów wskoczył utwór Silver Lady śpiewany przez Davida Soula. Urodzony w Stanach Zjednoczonych artysta sławę zdobył jednak nie jako wokalista, o czym Marek Sierocki. Kończyć musimy już, bo czeka na Państwa Krzysztof Skowroński z programem O co chodzi. Zapraszam i do zobaczenia jutro.